Co najbardziej denerwuje cię w polskiej nauce i w polskim biznesie?
Brak pewnego luzu. To, co widziałem w Stanach Zjednoczonych, a czego brakuje mi tutaj, to jest, no, nawet w nauce powinien być jakiś rock and roll.
Super. Gdybyś mógł zmienić jedną rzecz w polskiej nauce w biznesie, co by to było? Masz taką magiczną moc, że pstryk i od dzisiaj się zmienia.
Pewnie wielu by powiedziało finanse, tak? A ja moim zdaniem, i to wiem też z doświadczenia, ale wiem, że jednym zdaniem, więc nie będę rozciągał, to nie zależy tak naprawdę sukces jedynie od finansów i przede wszystkim od finansów. Więc to, co bym zmienił, no jakieś nasze takie nastawienie. Jesteśmy za bardzo dla siebie też tacy wymagający w takim trochę złym tego słowa znaczeniu, no więcej luzu po prostu.
Więcej rock'n'rolla.
Więcej rock'n'rolla.